Dress for Success to największa na świecie organizacja non-profit, w której kobiety sukcesu zawodowego pomagają tym paniom, którym właśnie w tym momencie nie do końca na rynku pracy się powodzi. Mamy 137 filii na całym świecie, w tym jedną, jedyną w Polsce, w Katowicach, w krajach Europy Środkowo-Wschodniej.
Pani Aniela jest piękną kobietą, co widać. Ja to wiedziałam od razu, jak żeśmy się poznały. Spędziłyśmy w gabinecie ponad 40 godzin na leczeniu zębów. Rozpoczęliśmy od wizyty u higienistki, która w pierwszym etapie przygotowała zęby do dalszego leczenia. Natomiast to, co jest dla mnie najistotniejsze przy tym spotkaniu, to instruktaż higieny. Kolejnym etapem było leczenie zębów z próchnicy, ale dodatkowo też nadanie zębom nowego kształtu. Uzupełniliśmy też brak jednego zęba poprzez wykonanie mostu adhezyjnego. Wykorzystaliśmy tutaj nowoczesne urządzenie, jakim jest skaner wewnątrzustny. Pani Aniela dołączyła do grupy pacjentów, którzy nie zdawali sobie sprawy z tego, jaka odmiana może nastąpić po wyleczeniu, co mnie bardzo cieszy, bo chciałabym naprawdę, żeby każdy mógł uporać się swoimi kompleksami, które ściągają w dół i nie dają nam się rozwinąć, więc z tego powodu też się niezmiernie cieszę, bo z dnia na dzień widziałam przez te wszystkie wizyty, jak pani Aniela nam rozkwita i coraz mniej musi <laughs> udawać, że się może nie chce śmiać wcale, wręcz przeciwnie, bardzo mnie to cieszy.
Działania Dress for Success na całym świecie polegają na tym, że kobieta, która do nas trafia, kobieta bezrobotna i zarejestrowana jako osoba bezrobotna, dostaje od nas wszędzie, w każdej chwili na całym świecie sukienkę. Ale u nas w Polsce ta nasza pomoc jest znacznie, znacznie szersza.
Dzisiaj miałam przyjemność przyczynić się do metamorfozy pani Anieli. Pani Aniela jest niesamowicie ciepłą, fajną, miłą kobietą. Ma bardzo delikatną, wrażliwą cerę z tendencją do zaczerwień, w związku z czym użyłam specjalnych kosmetyków, które sobie doskonale poradziły z tego typu problemem cery. Po demakijażu twarzy zastosowałam krem z serii Multi-Active na dzień. Jest to krem idealnie dopasowany dla tego typu cery. Ma właściwości łagodzące, delikatnie rozświetla. Idealny krem pod właśnie makijaż. Jeśli chodzi o sam makijaż, zastosowałam kosmetyki z najnowszej kolekcji Ladylike. Jest to najnowsza kolekcja jesienna marki Clarins.
W Polsce każda kobieta, która trafia do Dress for Success, oprócz tego, że dostaje tą symboliczną sukienkę do sukcesu, może dostać także lekcję wizażu, uczy się, w jaki sposób kreować swój wizerunek, uczy się autoprezentacji. Może skorzystać z bardzo wielu dni różnego rodzaju warsztatów. Każda z pań, która do nas trafia, może skorzystać z 3 do aż 30 dni warsztatowych.
Kiedy pani Aniela przyszła po raz pierwszy do naszego salonu, została wykonana metamorfoza wizerunku. Został zmieniony kolor, zostało wykonane strzyżenie oraz pielęgnacja. Dzisiaj na prośbę pani Anieli wykonałam stylizację, która była wykorzystana do książki W sukience do sukcesu. Ta stylizacja pozwala pani Anieli czuć się pewnie, zwiewnie i elegancko.
Wsparcie psychologiczne, trzymanie za rękę, uczenie budżetu, nawet wizyta u lekarza, jeśli trzeba, wizyta w salonie fryzjerskim, nauka chodzenia, stania, a nawet podawania ręki. To są takie rzeczy, które wpływają na to, że kobieta nabiera pewności siebie, że potrafi na rynku pracy zaprezentować swoje umiejętności w taki sposób, że pracodawca chce jej słuchać. Dlatego, że bardzo jest ważne, co mamy w środku, jakie mamy umiejętności, jak jesteśmy wykształcone, ale jednak, żeby to pokazać, żeby ktoś chciał dać nam szansę i posłuchać, co potrafimy, to trzeba najpierw się zaprezentować. Stąd ta sukienka do sukcesu, która daje wiarę, dodaje siły i energii i pozwala kobiecie wierzyć w siebie.